O, spróbujemy wypuścić gołąbka. On sobie tutaj siedzi. Otworzymy drzwiczki. Gołąbeczku, droga wolna. On jeszcze nie wie, że może wyfrunąć. Zdejmiemy mu tutaj to. O, jak to się... O, raz. Dwa zaczepy. Z drugiej strony też. O, tam Tosia chodzi na dole. Tu zaczep, tu zaczep. I podniesiemy go teraz. O. No i co tam, gołąbku? Świat wolny przed tobą. Możesz frunąć. No. Nie chcesz frunąć? Przyglądasz się. O co chodzi? No. No, śmiało. No. No. No i co jest? Muszę cię wziąć jeszcze?